Dzień dobry, dzień dobry kochani widzowie. Tematem dzisiejszego odcinka jest pogawędka o remoncie silnika w BMW E36, silnik M50B25. Zobaczcie sobie. Tutaj wykonaliśmy remont. Oczywiście remont był częściowo, dlatego że pan przywiózł już silnik rozebrany ze zdjętą głowicą i z głowicą po regeneracji. Naszym zadaniem było ogarnąć blok, panewki i tego typu rzeczy. Może silnik uruchomię, posłuchacie, jak sobie chodzi i zaczniemy odcinek. Proszę bardzo, silniczek chodzi naprawdę bardzo ładnie. Nie wiem, jak wy uważacie, ale ja uważam, że chodzi bardzo ładnie. Jestem zadowolony z naprawy i zaraz zobaczymy, czy wujek jest zadowolony z naprawy. Zapraszam do oglądania odcinka. Wujek skręca silnik, proszę Państwa. Proszę bardzo, M50. Pomalutku do przodu. Wszystko idzie. Także tak. Tam wujek chłopaki poodkręcali do obróbki tego natrysk. Już wszystko.
Tak, to już jest wszystko poskładane, poczyszczone i tam
No dobrze, a tłoki już też przygotowane?
już uzbrojone w pierścienie.
Czyli tu w kartoniku, tak? Gotowe do włożenia. Może pokażemy widzom. O, proszę bardzo. Stara dobra motoryzacja. Także wkładamy stare tłoki, które są w bardzo dobrym stanie. Proszę bardzo, wujek smaruje. Bo tutaj też jest papierowa uszczelka. Aczkolwiek mi się wydaje, że tutaj można by zastosować z M54, co? Uszczelkę? Mogłaby podejść, nie?
Nie wiem, mogłaby podejść.
Ale oryginalnie jest papierowa, więc zakładamy papierową. Także tak dlatego wujek smaruje, ale to już wam nie będę tłumaczył dlaczego, po co i dlaczego i czemu, bo tak naprawdę już wiele razy o tym mówiliśmy, że w przypadkach, kiedy są papierowe uszczelki, smarujemy.
Tak, profesjonaliści robią to na silikon sanitarny.
I czerwony.
Dokładnie. <laughs> Dekarski.
<laughs> Dekarski. A my nie jesteśmy profesjonalistami, dlatego smarujemy profesjonalną tym szczeliwem.
Tak. Ja powinienem mieć tu na koszulce napis stażysta.
Stażysta, tak jest. Masz benzynę? Co?
Głęboka rezerwa.
No nie mam siły, nie mam siły, no.
Dobra, spróbuję może chociaż.
Spróbuj, jak coś to jadę po benzynę dopiero i wtedy będziemy działać też.
Czekaj, tu ma w ogóle jakiś bezpiecznik jest spalony. Widzisz, tutaj coś mi się nie podoba tu.
Mhm.
Wiesz, to tak to jest. Ktoś wyjął. Ale benzynę czuć, wiesz? Ty, co to z tym bezpiecznikiem jest? Mamy zapas jakiś, jest zapas.
Zapasówka jest.
O, jest zapas. Benzynę gdzieś czuć, wujek. Dobra, jedziemy. No to ciekawe, nie?
No nie, ona nie zgasła.
Co?
No nie, ona nie zgasła.
No to jak ci się nie zgasło, to jest petarda. Dobra. To sprawdźmy olej, co? To sprawdźmy olej. O, proszę pana. Pociągnął ładnie. Trzeba dolać, wiesz, bo też słychać, że te, wiesz, hydropopychacze się muszą ponapełniać. No, jest minimum. Widzisz, jak ładnie pociągnął?
No dobra.
To dawaj. Ile dolałeś, wujek?
Dobre pół litra. No.
Dobra. Dobra, jest takie 3/4. Jedziemy. Dobra, wiesz co, tak naprawdę to co tu masz jeszcze do poskładania?
Pod szybie jakiś tam wydech jeszcze skręcić.
Dobra, to przygotuj go tak, żeby go wystawić, wygrzać. Ja pojadę na stację, zatankuję benzynę. Wiesz, bo tutaj się jeszcze ta hydraulika cała musi napełnić.
No tak, tak.
Bo zresztą słychać, jak to klepie, nie?
Słychać.
No dobra, to tyle. Autko dotankowane. Pracuje tak jak trzeba, silniczek naprawdę działa perfekcyjnie. Wrócę do warsztatu i zobaczę jeszcze poziom płynu wspomagania, ponieważ mam wrażenie, że gdzieś tam jak w zakrętach jestem i mocniej kręcę, że gdzieś tam za mało tego płynu jest. A tak, słuchajcie, petarda. Na razie i tak trzeba delikatnie tym samochodem jeździć, ponieważ zostały wymienione tuleje cylindryczne. Ktoś tam powiedział, jak wrzuciłem shortsa, jak można wymienić tuleje cylindryczne w żeliwnym bloku? A no można, słuchajcie, dzisiejsze technologie są takie, że można. Nawet się wymienia tuleje te powlekane, Nikasil, także wymienia się na stalowe, tylko trzeba pamiętać, że jak się wymienia na stalowe, to trzeba dobrze pomierzyć pasowania i użyć innych pierścieni tłokowych, ponieważ pierścienie oryginalnie, które są do Nikasilu, są inne niż do tulei cylindrycznych, żeliwnych, także, znaczy stalowych, żeliwnych. O. Także tak, no słuchajcie, w każdym razie tutaj operacja się udała. Ja jeszcze pojeżdżę kilka dni tym samochodem, spiszemy przebieg, który tutaj jest, czyli 328 tysięcy. Pan zrobi sobie jakieś 1,5 tysiąca, wymienimy olej, będzie mógł wtedy normalnie tym samochodem jeździć. Otwórz, wujek. Jak, panie wujku, chodzi?
No ładnie.
Ma takie jeszcze delikatne przydławki, ale szklaneczki. Hydropopychacze, bo później powiecie.
Napełniły się.
Szklanki to są, wiecie do czego, nie? No. <laughs> Silniczek chodzi ładnie, klima mrozi, szron tam gdzie szronu nie powinno być jest, także tak, zgaszę, pokażę ci, wujek, co tu jeszcze zrobiliśmy.
No dobrze.
Wiesz, on tam gdzieś sobie jeszcze delikatnie, ale my do końca nie wiemy, tutaj nie znamy historii tego, nie wiem, o co chodzi.
No ale to jest silnik na dotarciu, nie? Tutaj coś właściciel mówił o jakimś, że tu, bo to na Niemcy było robione na Euro 4 chyba, czy coś.
Aha.
I tu są właśnie jakieś takie dokładki, nie?
Dobra, my z Kamilem jeszcze nieszczelność znaleźliśmy, a mianowicie musieliśmy nowe przewodziki dać tutaj. O.
O.
Tu i tam, wiesz, do przepustnicy nie wchodził.
Mhm.
I tam lewiznę trochę łapał i nam się dławił, ale teraz ładnie się wkręca, ładnie chodzi. I tak właściciel musi sobie pojeździć, nie?
Dokładnie.
Na pewno ciekawi jesteście, ile wyszedł remont silnika. Już Wam mówię, oprócz tej głowicy wyszedł 12,5 tysiąca złotych. W tym jest wymiana tulei cylindrycznych w bloku, wymiana panewek głównych i korbowodowych, komplet uszczelek góra-dół,
Pierścienie.
pierścienie tłokowe oczywiście, mycie, pasowania, jakieś inne historie. Głowicę zregenerowaną przywiózł właściciel pojazdu. Trudno powiedzieć, ile zapłacił, czy 1000 zł, czy 1500. W każdym razie, jeżeli 1500, no to już macie wynik 14 tysięcy złotych, remont silnika M50. Ktoś powie, że to w takiego trupa wkłada tyle pieniędzy.
Ja wiem, czy to dużo. Jak na remont silnika to jest gruba operacja. To tutaj myślę, że to nie jest jakaś powalająca kwota.
Znaczy ja powiem tak, ja też tutaj nie policzyłem godziny co do godziny składania tego silnika, bo by to wyszło z 20 tysięcy.
No.
Wziąłem pod uwagę po prostu, że to jest tego typu samochód i też tutaj Generalnie tutaj nie ma co się bać w remoncie takiego silnika, tak? Bo gdybyśmy tu robili N57, to trzeba by dużo spędzić czasu, dużo byłoby pasowań, wożenia do fachowców, ważenia, sprawdzania i tak dalej, i tak dalej, więc taki remont wyszedłby więcej.
Dokładnie.
Oczywiście na pewno znajdzie się ktoś taki, że powie, no słuchajcie, graty 3,5 tysiąca, wymiana tulei 1000, 1500 robota. <laughs>
To ja mam propozycję, niech się do nas zgłosi, to mu podrzucimy tą robotę, my przykleimy swoje i wszyscy będą zadowoleni.
Tak jest. Tak jest. Często dochodzą do nas głosy, że mechanicy już zwariowali, nie wiedzą, ile brać pieniędzy, a ja powiem Wam tak, u nas w warsztacie sprzedana godzina, koszt sprzedanej godziny oscyluje pomiędzy 180 zł a 200 zł. Czyli sprzedając godzinę, koszt jest 200 zł. Czyli te 200 zł po prostu nikt z tego nic nie ma.
Tak.
Bo to idzie po prostu w warsztat. Idzie w pensję, idzie w utrzymanie, w prąd, w gaz, jakieś inne historie, awarie, kupno narzędzi i tak dalej. Tu jest wszystko. Wywóz śmieci, wywóz jakichś zmyjni rzeczy i tak dalej. W tym są też na przykład zawożenie części, przywożenie i tak dalej. Tak więc jeżeli ktoś uważa, że ktoś bierze 250 czy 350 zł za godzinę, że to jest zdzierstwo w biały dzień, to słuchajcie, niech się puknie w głowę.
To niech sobie sam naprawia samochód.
Tak jest, no słuchajcie, to tak właśnie jest, dlatego stąd się biorą takie ceny. Tutaj tak naprawdę za robotę chyba policzyłem, jak dobrze pamiętam, 4,5 tysiąca, więc to jest, nie wiem, jakieś 15 godzin może. Wiesz, a spędziłeś ile przy tym? No.
No, trochę więcej.
No właśnie, tylko tak jak mówię, ja troszeczkę ulgowo zawsze liczę takie roboty w takim samochodzie, aczkolwiek nie powinienem mieć skrupułów i normalnie kasować każdego tak jak trzeba, bo nam jest tak naprawdę bez różnicy, czy my naprawiamy starego trupa, czy auto, które ma 2 lata.
Dokładnie.
Aczkolwiek różnie z tym bywa. Też nie lubię telefonów, ile kosztuje wymiana rozrządu. No słuchajcie, ile kosztuje? No. Wszystko jest fajne, piękne do pierwszej urwanej śruby. Kamil tutaj też robi samochód i też już porozbierał coś. Ja cenę ustalam z góry z klientem, a Kamil ma już kwiatki.
Samego, bo może nie wszyscy rozumieją i mają jakby obraz, jak wygląda remont silnika, bo tutaj samego mycia miski, pokryw, rozrządu i tak dalej, to jest, się schodzi sporo czasu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, tutaj są też wymienione wszystkie uszczelki kolektora ssącego, uszczelki, uszczelniacze, wtryskiwacze i tak dalej. Tak, to jest silnik po pełnym serwisie, więc tutaj to nie jest tylko wymiana uszczelki głowicy, panewek i pierścieni. Tu jest masę innych drobnych rzeczy, o których się po prostu tak nie mówi.
Po kolei wszystkiego wymieniając, tak? Dlatego też to się schodzi z tym wszystkim.
No i tak naprawdę, jeżeli ktoś usiada do komputera i robi zamówienie i traci na to zamówienie godzinę, to ta godzina powinna być też doliczona do sprzedanej godziny pracy, dlatego że no, ktoś musiał spędzić nad tym czas, prawda?
Dokładnie. Tak jest.
Także tak to właśnie wygląda. Właśnie tak jak wujek mówi, jakieś mycie, jakieś coś, no to wszystko kosztuje czas.
Wszystko włącznie z łapami silnika, włącznie z podstawą filtra, podstawą sprężarki klimy, miską olejową, pokrywą rozrządu, to wszystko było myte na myjni, tak żeby po prostu ten silnik na czysty włożyć, a nie uwalony jakby z jeziora wyjęty, nie?
Poza tym blok jak przyjeżdża z obróbki, też go trzeba wyczyścić, wydmuchać, bo po obróbce do kanałów wlatują kawałki metalu z obróbki i one mogą się dostać bezpośrednio w magistralę olejową, pomijając filtr oleju i może być uszkodzenie.
Dokładnie. Jakieś opiłki, tak.
Poza tym to jest też odpowiedzialność, także to nie ma tak.
Tak, tak.
Powiem Wam, dzisiaj Adrian wymieniał hamulce i tak naprawdę te hamulce powinien zrobić w 2 godziny, zeszło mu się 4. A dlaczego? Bo musiał poprawić wszystkie gwinty w jarzmach. No i ktoś powie, o Kuncusz oszalał, za odkręcenie dwóch śrubek, wymianę tarczą chce 350 albo 450 zł. No oszalał, tak?
Dokładnie, tak.
Ale jeżeli trzeba wszystko oczyścić i jeszcze w piastach trzeba poprawić śruby, bo jakiś ktoś z dużym bicepsem
Użył tego, a nie tego.
dokładnie przeciągnął śruby w piaście, w łożysku, no to trzeba też przegwintować te gwinty, żeby później samochód jeździł bezpiecznie. Także słuchajcie, to jest też odpowiedzialność i tak naprawdę ja ostatnio nie mówię ceny ludziom, bo mówię, panie, tak naprawdę wyjdzie w praniu, no.
Dokładnie.
Wiadomo, że coś tam można powiedzieć, no ale jeżeli zejdzie się z urwaną śrubą 3 godziny, no to co, ile ja mam wziąć? Jak u nas, jak ja za godzinę muszę zapłacić za sprzedaną godzinę 200 zł, no.
Dokładnie.
No to komuś robię po prostu prezent, no i tyle, także tak to wygląda. Właśnie chciałem tak wytłumaczyć malkontentom.
Na przykład takie rzeczy, jak tutaj składałem silnik i musiałem przerwać składanie, bo jednej śrubki brakowało żeby rozrząd skręcić.
No tak.
I czekaliśmy na śrubkę, więc silnik częściowo był składany z tak zwanego doskoku, no, w międzyczasie.
No tak, bo nie dało się usiąść i zrobić go od A do Z.
I nawet nie mogłem pokrywy zaworów założyć, no bo czekałem na śrubkę, nie?
No właśnie. No tak to właśnie jest, także to są uroki właśnie mechaniki. Nawet w nowych samochodach się śruby urywają, też są czasami jakieś schody.
A to coś zauważysz pęknięte. Kamil robi dzisiaj samochód, który był w iluś tam warsztatach, też są już kwiatki, coś poskładane na silikon, urwana śruba i coś wklejone. No po prostu jakiś absurd. I teraz jak my mamy to? I teraz na nas będzie, nie?
No tak.
No bo przecież kto? U kogo był samochód ostatnio? U Kunca.
No tak.
Zobacz panie, co on tu odpierdzielił. No. A Kunc powie, nie, to wujek robił. <laughs> Na wujka.
Pewnie.
<laughs> Pewnie.
Wujek wszystko bierze na klatę i się nie przejmuje.
<laughs> Panie, to wujek robił. To ja nic nie wiem, to chyba coś mu tam nie pykło. <laughs> No, także tak, no i tyle, no. Tak czasem bywa, nie?
Tak.
Lepiej się przyznać niż tego. No ale w takiej sytuacji po prostu robimy zdjęcia, jakąś tam dokumentację. Tak naprawdę nie wiem jeszcze u Kamila co z tym wakum, nie? Bo jest uszkodzony. Także już tego wam nie pokazujemy.
No tak naprawdę należałoby wymienić, no, pompę wakuum.
No tak, i tak chyba będzie trzeba zrobić, nie? Mamy na półce taką pompę wakum, ale z zamiennika, który był zdjęty, bo nie działał. <laughs> Takie są zamienniki, słuchajcie. No.
No ale może na półce się naprawił.
Leżał i nabrał mocy, tak? I mówisz, tak?
Dokładnie, oczywiście.
Tak? Kurde, no to co, to podwójnie się sprzeda, nie?
Albo grubszy olej trzeba zalać.
<laughs> Nie, tam akurat nie pomoże. No dobra, słuchajcie, taki krótki odcineczek właśnie o tych cenach roboczo godziny, no. I tyle. Masz coś do dodania?
Nic dodać, nic ująć.
Tak jest. Znaczy ja jeszcze chcę powiedzieć, bo ktoś, bo wiesz jak to jest. O, oszalał, tyle za godzinę. Dajcie wujkowi podwyżkę, nie? To ile wujek ma mieć na godzinę? Stówę? Okej, nie ma problemu, ale będzie wtedy robocza godzina.
No
Kurna, nie wiadomo ile, nie?
ale podwyżka nie spowoduje tego, że będę szybciej pracował i ta cena roboczo godziny spadnie, no.
<laughs> No właśnie, to tak nie ma, to tak nie ma, no.
No to tak nie działa, no.
No właśnie, bo ja znam takie przypadki, że ktoś dawał podwyżkę, bo myślał, że szybciej będzie coś robione, wiesz? A to nie ma znaczenia tak naprawdę, nie?
No każdy ma inny tok myślenia.
No właśnie. No dobra, to tyle. Jak macie jakieś uwagi, piszcie tam w komentarzach, chętnie poczytamy. Lubimy też czytać kolegów mechaników, bo mają podobnie i podobne spojrzenie. Ludzie też różnie patrzą. Od razu, słuchajcie, jeszcze mi się przypomniała jedna rzecz. Taki pan, to było dawno temu, gdzie robocza godzina u nas kosztowała 180 zł, czyli do zapłacenia. Już nie pamiętam, czy tam koszt był roboczo godziny chyba stówę wówczas, czy tam ile, czy 120, nieważne. No i pan mówi, ja jestem magistrem tym informatykiem i ja nie zarabiam 180 na godzinę. Ale wiesz, w tych 180 to była godzina dla mechanika 35 zł przykładowo, tak?
Dokładnie, dokładnie.
No, a reszta to są koszty, także słuchajcie, to nie ma tak, no.
Ale przecież ja mu zawodu nie wybierałem.
<laughs> Dokładnie, ja też bym chciał 180 na godzinę na czysto zarabiać.
Zawsze może otworzyć własny warsztat i zarabiać 180 na godzinę.
Na czysto.
Oczywiście.
No pewnie. No i tym akcentem kończymy odcinek. Cześć.